Cześć, witam Was w kolejnym filmie na Babskim Gamingu. Dzisiaj będziemy robić unboxing Game and Watch, czyli konsolki w zasadzie edycji takiej limitowanej, która ukazała się bodajże w zeszłym roku i zarówno jest wydanie Game and Watch związane z Mario, jak i Zeldą. U nas na start pojawi się wydanie związane z Zeldą i mogę Wam powiedzieć, że wkrótce również nagram filmik związany z całą historią Game and Watch, ponieważ Game and Watch jest bardziej związany z latami osiemdziesiątymi, dziewięćdziesiątymi. Natomiast teraz jest wznowienie tej serii i wtedy po-, poopowiadam Wam troszeczkę więcej na ten temat. I również będzie jeszcze jeden odcinek, gdzie dokładnie przyglądniemy się temu, jakie gry są tutaj zawarte i mam nadzieję, że uda mi się już troszeczkę pograć i będę mogła się z Wami podzielić jakimiś easter eggami, ponieważ zarówno ta konsola, jak i z wydaniem Mario zawiera bardzo wiele różnego rodzaju easter eggów, także to jest w zasadzie taki czołowy punkt pro-, programu, jeśli chodzi o tą edycję kole-, kolekcjonerską. <clears throat> Ok, wyjmujemy z tego głównego opakowania i jeśli chodzi o opakowanie papierowe, to prezentuje się ono w taki sposób, także tutaj jest już nawiązane, nawiązanie do tej bardziej takiej tradycyjnej wersji, jeśli chodzi o sam wygląd Game and Watch. No i o ile się nie mylę, to na pierwszym tutaj ekraniku jest Vermin, w wydaniu zeldowym bodajże jest to Link. Dobra, otwieramy. I tak, mamy tutaj oczywiście instrukcję. Samo pudełko chyba może być swego rodzaju jakąś taką, tak, tutaj z tyłu można sobie zrobić i to po prostu jest taka, nie wiem jak to określić, ramka, w której może być ta konsola postawiona. Nie wiem, czy to jest potrzebne, zupełnie szczerze, no ale może, może to fajnie wygląda. Nie wiem, jak to się będzie sprawowało.
No i sam Game and Watch jest dosyć niewielkich rozmiarów, także mnie to tutaj troszeczkę zaskoczyło. Osobiście myślałam, że to jest ciut większe. No i co, nie będę uruchamiać. Jedyne co tutaj mamy, no to wejście na U S B C, jeśli chodzi o ładowanie, także takie standardowe. Podejrzewam, że można sobie podłączyć i ładować bezpośrednio z komputera. Jeszcze widziałam, że jest tutaj jakiś kod. Nie wiem, do czego jest ten kod. Ok, to zasłonię. Można zdobyć trzysta punktów do Nintendo. Jak wiecie, później te punkty można wymieniać sobie na gry, bo jest to przelicznik tam na bodajże złotówki. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego można go zrealizować. Także dzisiaj taki króciutki filmik pokazujący unboxing Game and Watch, wydanie Zeldy. W kolejnym filmiku pokażę Wam, jakie tytuły są zawarte. Znaczy większość z Was wie, jakie tytuły, ponieważ jest to klasyczna Zelda, Adventure of Link i Zelda Link's Awakening, także klasyka. Natomiast zobaczymy, jak to wygląda w takiej klasycznej wersji. I również mam nadzieję, że podzielę się z Wami easter eggami. Jak i również za jakiś czas pojawi się jeszcze jeden film związany z historią Game and Watch. I wkrótce również wpad-, wpad-, wpadnie do mnie, przyjedzie do mnie paczka z bębenkami do Nintendo Switcha, do gry Taiko no Tatsujin, nie wiem, czy dobrze wymawiam, także też myślę, że będzie bardzo fajna zabawa. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam już na kolejne filmiki i życzę Wam udanego dnia. Dzięki. Pa, pa!